Siemanko, ja jestem Benek, a wy jesteście na kanale Wild Rift. I to jest następna gra w drodze do Golda. Cały czas jesteśmy w Silverze 2. Niestety ostatni mecz przegraliśmy, a jesteśmy o krok od wejścia do serii, do Silvera 1. Może jak wygram ten mecz, to wejdę do serii, bo mam bodajże 78 LP, więc wystarczy mi 22, żeby wejść do serii.
Witaj w Summoner's Rift.
Okej. Oni kogo mają?
30 sekund do pojawienia się stworów.
Takich ziutków. Okej, stoją sobie ładnie. No, niech sobie stoją. Dobra, cofnijcie, cofnijcie, cofnij. Tam... Kurde, no ziomuś, właśnie przecież... Co za debil. To już dobrze nie świadczy o tym.
Pojawiły się stwory.
Daliśmy się tutaj nieźle. No niech tutaj tracą swój ewentualny czas. Kurczaczki. To było źle zagrane. Ten WW tutaj popełnił błąd, a ja popełniłem jeszcze większy. Dobra. Wezmę się napiję tego i pójdę sprawdzić tutaj. O kurczaczki. Z dostaje od Akali. Ale w sumie to było do przewidzenia, że on będzie dostawał od tej Akali. Bo co, bo jest głupi. Fuck, ten dał radę wziąć tutaj. Dobra, ja podejdę. Wszyscy błyskają jeden za drugim. To jest śmieszny mecz, śmieszny początek. Ojej. Nie podoba mi się, bo jestem <laughs> do tyłu z farmą.
Pierwsza krew.
No, wiedziałem, że to się tam tak skończy.
Jeszcze pewnie nie zdążę tam dojść. Niestety. Czy prawie na pewno nie zdążę tam dojść. Bo ja sobie chcę tutaj wejść. Dobra. Pamiętajcie, dziewczynie, choćbyście grali rankeda najważniejszego na świecie, zawsze trzeba odpisać. Zawsze. Bo golda zawsze można wbić. A drugiej takiej samej dziewczyny, no to już się nie znajdzie. Dobra, kurczę, nie mam man. Aha, tutaj jest spory taki zwrot tej many za tego krabika, więc można sobie zejść. No niestety Z nie gra najlepiej i będzie go trzeba albo bardzo pilnować, albo bardzo pilnować. Aha, on tutaj, on na tym stracił tyle hapsa. Co za jełopek. Dobra, idę jeszcze po blue. No wiosło jest też obity niesamowicie. Odfarmia co prawda jakoś tą. Kurczę, czemu mi bierzesz kraba, ziomuś? Czemu mi bierzesz kraba? Co ten koleś ma? Co ten koleś ma? Ten Z jest straszny. To, co on gra, to jest po prostu jakaś porażka. Totalna.
Przeciwnik pokonany.
Okej. Zwracam honor. Mam nadzieję, że ten... Wow.
Udało ci się zabić wroga.
Wow, dziękuję. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Pięknie, pięknie to nami zrobiła. Nie wiem, skąd ona wiedziała, że on tutaj jest. On pewnie robił moje... Tak, tutaj teraz mogę cofnąć. Aha, one się już zrespiły po prostu. Golemy się już zrespiły. Oczywiście tym razem gramy pod rynek przyszłości. Więc jeszcze może jakieś buty. Pięknie. No i niby dostajecie darmowe buty. Przez to...
Przeciwnik pokonany.
Wow, dobrze. Ale cofnij teraz, cofnij, bo cię może zjeść tutaj. WW nam nie żyje, to dobrze. Fajnie byłoby nam tutaj bota zabić. Jakoś. Mógłbym przejść ich junglą, ale raczej widzę na to marne szanse. Idę, idę tutaj, idę, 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 idę. Idę, idę.
Przeciwnik pokonany.
Dobra. Jakoś to zrobiliśmy. Nie najgorzej. Wiosło tam dostaje. Biją się. No, swidzono. O kurczaczki. Ten tam przyszedł. Muszę tam iść. Idę, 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 idę. Idę. Okej. On może wracać tędy. A ja go mogę przywitać. Bo dlaczego nie?
Udało ci się zabić wroga. Przeciwnik pokonany.
Dobra. Nie było tak źle. Nie było tak źle. Dobra, ja stąd spadam. Spadam stąd. Dobra, nie zrobię tych. O kurczę.
Koniec.
Wow, no proszę cię Z, poważnie. Znowu musimy odpisać.
Okej. Tak, kupujemy pełen itemek, tabi. Tutaj nic nie kupimy, kupimy sobie tylko warda. Jest nawet nieźle, ale koniecznie musimy zrobić tego smoka. Musimy go zrobić. Oni go tutaj już mogą praktycznie robić. Ale się daje obijać ten Z. Ale się daje obijać. Okej. Strasznie się daje obijać. Musimy zrobić tą Akali, zabezpieczyć sobie tutaj botomida.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, jest ok. Jest ok. WW jest trochę do tyłu w stosunku, znaczy trochę. On 3 razy padł, ja 2 razy zabiłem, więc jest sporo do tyłu. Więc ja spróbuję zrobić solo tutaj tego smoka. Czy mi się to opłaci, czy nie, to nie wiem. Tutaj sobie zwardujemy. Wyciągamy, wyciągamy, wyciągamy. No kurde, to jest wiosło i spółka. No i kto tu lepiej? Kto tu lepiej smajtuje? Ziomuś. Szkoda, że na nic ten ult, ale smite był dobry. Chociaż w sumie nie wiem, ile na obecnym levelu mi bije, 540, więc chyba troszeczkę przyfarciłem. To jakby się ten WW za daleko zapuścił. <clears throat> Illaoi, jak sobie radzi? Jest tam ok. Jest ok. Nie ma co poświęcać im za dużo uwagi. Mid. Mid jest 2, 3, no spoko jest. Znowu spróbujemy ją zrobić.
Seryjny zabójca.
Okej.
Dostał chyba ultem. Tędy się może wracać znowu nasz kochany pazurzastym. Ja idę, idę, idę. Idę, idę, idę. Idę, idę, idę.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Dobra, git. Puszujcie panowie, jak już wam dostarczyłem. Okej, tutaj mamy jeszcze jednego, który jest za 3 minuty. My sobie stąd cofniemy. <clears throat> Zrobimy sobie zakupy srogie, bo też srogo. Nie, srogo to sobie obronimy tą wieżę. Jednak Z jest słaby, nie chcemy mieć spuszowanego mida. No i co ty możesz zrobić?
Opancerzenie wieży za chwilę zniknie.
Starasz się jak możesz, ale generalnie słabo. Okej.
Przeciwnik pokonany.
No i ładnie. To jest najważniejsze. Była troszeczkę obita przeze mnie, szkoda, że nie dostałem asysty. Aha, kurczę. Wygrywamy na razie sporo, ale...
Drużyna zniszczyła wieżę.
Koziołek. Tutaj jeszcze nie byłem.
Seryjny zabójca. Sojusznik pokonany. Koniec serii. Dominacja.
Za mało złota już za niego dostaję. Kto tutaj zginął? No ten Yasuo nie jest najlepszym. Kurczę, mam mało. Jestem słaby tak naprawdę. Nie wiem, czy powinienem się tutaj brać za tego Heralda. Nie mam ani szybkich bucików, tu mógłby ktoś przyjść i mi łatwo zrobić. Nie mam też smite'a. W ogóle kurczę, muszę ale... Okej. Przed 14 minutą może go nie wypuszczę? Ale generalnie spoko. Dobra, tutaj zbudujemy oczywiście tabiki. Wow, ale się obkupiłem. To jest po prostu mistrzostwo świata. Mistrzostwo świata, jak ja się obkupiłem. Fajnie byłoby spuszować.
Okej.
Bosko.
Boom.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Perfekcyjnie puszczony Herald.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Niczym w lecu tak naprawdę. Powiem wam, że ta gra jest piękna. Kurczę, nie mam tego. Nie mam smite'a, proszę zróbmy to szybko. Robię toporek Q. Dobra, pięknie. Wow, będzie trzeci. Jak już będziemy mieli trzy, to już naprawdę jest totalnie highlight. No i pięknie. Akali się denerwuje, to jest to, co lubimy. Lubimy, jak się przeciwnik denerwuje, on wtedy się rozprasza, wtedy nie gra tak, jak powinien. Nie zdążyłem popatrzeć, czy... Okej. Mhm. Cała dżungla przejęta. Tutaj Orn, Orn. No hej, Kowal. Hej, Kowal. Nice try. Tutaj próbowali postawić no warda. <clears throat> Kurczę, ta dżungla od dołu to jest po prostu nasza. Podrobienie smoka to jest ward na każdym skrawku ziemi.
Przeciwnik pokonany. Legenda.
Okej. Okej. Zróbmy tutaj push.
Prawie. Dobra, ja się tutaj cofnę. W ogóle w bardzo złym miejscu cofam, bo mógłby mnie tu ktoś przyuważyć. Ale spoko. Dobra, Black Cleaver jest nasz.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Więcej AD. No i to już jest equipment na tego smoka. Tutaj jakiś Rosjanin wyzywa. Nieładnie z ich strony. Coś tutaj mi wibruje w telefonie. Kochanie moje, nie pisze. Nie pisze. Tutaj jak Yasuo też jest sfidzony, więc tutaj wszystko wygląda in our favorite.
Przeciwnik pokonany.
Prosiłbym tutaj o pomoc. Zed zabił tą za minutę 30 odradza się ten smoczek. Ja wejdę tutaj w jungle. Zrobię face checka, ale jestem Olafem. Ja akurat face checka mogę robić. Ja go mogę robić, bo jestem Olafem. Tak. Co prawda strasznie marnujemy dużo tu czasu. Dobra, ten krzak jest bezpieczny. W sumie nie wiedziałem, czy kurczę, muszę zmienić warda. Skoro stawiam pinki. Dobra. Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym. Okej. Okej.
Seryjny zabójca.
No i pięknie. No i pięknie. Musimy wejść tutaj po tego smoka, bo tak nie będzie.
Zniszczenie.
Tutaj możemy wejść na plecy. Cofnij, cofnij, proszę cię.
Nie do powstrzymania. Legenda.
Dobra. Zróbmy tego smoka. Ja mam smite'a za 9 sekund.
Chciała. Chcieć to prawie zawsze znaczy móc. Mamy trzy piekielne smoki, taką przewagę, że oni już się powinni poddać. Ja mam nadzieję, że ja za ten mecz dostanę tyle LP, że jednak już awansuję do serii. Dobrze by było, naprawdę dobrze by było. Okej, dawno mnie tutaj nie było, to sobie może sprzedam. Czy jestem w stanie coś za to kupić? Nie, no to niech, dobra, niech zostanie ta mikstura, ona zawsze jest mi w stanie coś tam pomóc. Ojej, czyli jakbym wygrał ten mecz i następny,
Dominacja.
to byłoby perfekcyjnie. To byłbym w Silverze 1 i cel na dzisiaj byłby spełniony jak najbardziej. Kurczę, to jest... Ja dobrze wiem, że ja w tym buildzie normalnie tak nie biję. I wiem, że to jest efekt tych trzech smoków. To jest potęga po prostu. Trzy piekielne. Ja teraz soluję każdego tutaj możliwego czempa. No jak tam się nasz ma josło.
Legenda.
No i dobrze.
Przeciwnik pokonany.
No i dobrze, i pięknie i w ogóle. Więc chodźmy sobie tutaj teraz. Zróbmy sobie... On nie żyje.
Legenda. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Okej, no tak proszę, to wykończymy to. Znaczy nie wykończymy, nie mamy minionów. A ja też nie mam. Nie mam, nie mam.
Drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Nie mam ulta, więc to też jest takie, że... Ta tutaj Orna goni. <laughs> Okej, no kupuję czas, kupuję czas. Chodź tutaj.
Legenda.
Okej. Nie należy zapominać o fakcie, że nie mamy. Ojej. Ile Oli dałaś się obić. A, pięknie. Pięknie Z. Mamy teraz miniony z jednej i z drugiej strony. Ale zrymowałem. Mamy miniony z jednej i z drugiej strony. Ten mecz już jest skończony. Dla nich po prostu przegrany. A nasz jest wygrany. Może przestanę rapować i się kompromitować. Bo rap to może dobry robi, ale true damage skład. A nie Benek chwat. Okej, nice try. Naprawdę, to szanuję. Super, wygraliśmy mecz. Ciekawe, czy będziemy w serii, ale tego dowiecie się w następnym odcinku, który już wkrótce na moim kanale. Peace, yo!